Ruptor R3, miejski drapieżnik. Witam ponownie, tu Karol z CK Electric. Przewagą jednego komentarza wybraliście do recenzji Ruptora, no czy Raptora. No właśnie, napiszcie mi w komentarzach, jak to się faktycznie wymawia. Pierwsze wrażenie po otrzymaniu przesyłki tak średnio. Co prawda jest to egzemplarz outletowy, ale nie zabezpieczony w nawet najmniejszym stopniu. Rozpakujmy tego gada. Pierwsze wrażenie po złożeniu hulajnogi jest bardzo ładna. Teraz trochę danych technicznych. Zawieszenie typu C, jeden silnik umieszczony z tyłu, 800 W w piku do 1000, bateria 17,5 Ah, 10-calowe pompowane koła i hamulce tarczowe z przodu i z tyłu na lince. Na kierownicy konsola z przyciskami do sterowania i fajny, jasny, przejrzysty wyświetlacz. Trzeba w końcu zerwać tą folię. Po prawej stronie kciukowa manetka gazu. No to lecimy. Tym razem zaczniemy od drogi asfaltowej. Na drodze bez wzniesień hulajnoga przyspiesza całkiem nieźle. 30. Ale pod górkę, jak widać na załączonym filmiku, już tak średnio. Dodam tylko, że moja waga to 83 kg. Standardowo musiałem zahaczyć o lekki teren. Raptor zwany miejskim drapieżnikiem, więc nie ma co się dziwić, że jazda w terenie trochę go męczy. Czas na podsumowanie, wnioski, wady i zalety. Zacznijmy od wad, a że po kilkudziesięciu kilometrach nie znalazłem ich zbyt wiele, to po prostu będę się czepiał. Pierwszą pierdółką jest ta gumka, która wypada praktycznie przy każdym złożeniu hulajnogi. Nie jest to jakiś duży problem, ale jest troszeczkę irytujące. Trzeba za każdym razem ją wciskać. Może wypadałoby ją wkleić. Kolejną pierdołą, do której chciałbym się przyczepić, jest ten przełącznik kierunkowskazów. Jest troszeczkę źle umiejscowiony i niewygodnie się włącza kierunki, jeżeli hamujemy. A wiadomo, najczęściej puszczamy kierunek, kiedy zwalniamy, prawda? Więc Kolejna rzecz, obudowy tych halogenów. Z doświadczenia wiem, że te śrubki lubią wypadać. Wtedy wydają bardzo irytujące dźwięki, brzęczą, trzeszczą. Jak już się rozleci, to ciężko to poskładać. Dobra, czas na zalety, a jest ich na pewno sporo. Pierwsza rzecz, mechanizm składania. Bardzo szybki, bardzo łatwy. Odkręcamy. Pyk. Tak samo ze skręceniem. Dokręcamy i można jechać. Ogólnie solidność wykonania hulajnogi też robi wrażenie. Przede wszystkim design jest bardzo, naprawdę bardzo ładna. Nie spotkałem osoby, której by się nie podobała. Tyca u góry węższa, na dole szersza, co też na pewno ma znaczenie, jeżeli chodzi o solidność. Ogólnie fajna, zwarta konstrukcja, jak na miejską hulajnogę naprawdę robi wrażenie.
Na uwagę zasługuje również nowoczesny wyświetlacz. Mamy na nim wszystkie podstawowe informacje, na przykład tryby jazdy, czyli Eco, Standard, Turbo lub tryb pieszego, dodatkowo przebyty dystans, prędkość oraz temperaturę sterownika. Można też zainstalować bardzo prostą i przejrzystą aplikację, w której mamy o wiele więcej ustawień.
Podsumowanie. Jeżeli szukasz hulajnogi typowo na miasto, na przykład na dojazdy do pracy, uczelni czy do szkoły, i nie zależy Ci na jakichś super osiągach, też nie przeszkadza Ci spory gabaryt tej hulajnogi, to jest to hulajnoga idealna dla Ciebie. Krótko mówiąc, jest to dobrze skonstruowana miejska hulajnoga do codziennego użytku. Jeśli chcesz zobaczyć więcej recenzji, testów oraz relacji z jazdy różnymi pojazdami elektrycznymi, daj znać w komentarzu, ewentualnie daj łapkę w górę lub suba, będę wiedział, że warto nagrywać tego więcej.